Witam was z tej strony Sabal w 10. już odcinku z Bagjanamu. Kurczę, jak ta seria leci. Ciekawe, czy uda mi się w tym roku nagrać kolejne 10 odcinków, czy jednak wydłuży się to jakoś, nie wiem. Ale zanim zaczniemy odcinek, macie taką pewną ankietę w karcie społeczności na moim kanale. Proszę o zagłosowanie, gdyż czeka mnie kolejny stream 12 godzin. No i chciałbym wybrać klasę, którą będę grał, a wasze głosy mi w tym pomogą. Przejdźmy zatem do odcinka. No i pamiętajcie o zostawieniu łapki oraz komentarza, jeżeli wam się film spodobał. I teraz może walnę babola, albo sobie to wmawiam, ale powiedzcie mi, przynajmniej ci, co grają na globalu i biją hydrę dosyć regularnie. Czy ratio na zdobycie kamienia, metalu został obniżony, magicznego kamienia? To jest ten, co nie pali itemy, znaczy ten, co nie obniża nawet po spaleniu itemu. No bo tak zauważyłem, otworzyłem sobie dla testu w różnych openingach po 20-30 szkat, no i średnio na kamień wychodzi mi 80 szkat, tak plus minus mi wyszło. Może to był pech, może to było szczęście, wiecie jak to bywa z tym RNG. Ale mówię, ja porównałem sobie jakieś inne filmy innych youtuberów, to tam widziałem, że częściej im to leciało przed ostatnimi 5 aktualizacjami, nawet przed wzmocnieniem tej hydry. Więc albo Gameforge tam coś majstruje i obniża to, żeby szybciej zeszło im to z item shopa, co jest logiczne, a Gameforge lubi nie mówić, co poprawiają, potem się dowiaduje, że hydra jest mocniejsza albo słabsza, albo jakieś smoki są słabsze albo mocniejsze, no szczególnie, że mocniejsze, bardziej na minus dla graczy, no oni na plus nic nie robią. Więc może sobie to wmawiam, ale powiedzcie ci, co grają i ci, co robią, czy to zauważyliście, czy może mówię, ja się sam oszukuję w tym momencie. Teraz mym planem jest uzbierać na Onyxa. Niestety to też jest trochę duży wydatek, prawie jak diament, ale trochę mniej. Średnio wychodzi Onyx z dwoma bonusami, którymi chcę, czyli albo na szycie odporność, albo na kryta. Nie wiem, co jest ważniejsze na Yoharze, czy kryt, odporność na kryta to jest bardziej dla bossów, a szycie bardziej dla mobów, no bo raczej bossy nie mają tyle hitów, żeby te szycie jakoś wpływało. I nie wiem właśnie, co jest bardziej preferowane. Chyba kryt będzie ważniejszy, ale nie wiem, strzelam. Więc blok kryt albo blok szycie. Najlepiej 3 bonusy jakby były, jeszcze unik na strzały, ale nie wiem, czy taki wychwycę, to jest koszt przynajmniej 300, 350 albo nawet 400 yangów, 400 wonów w sensie. Więc mamy na co zbierać i przy okazji sobie próbowałem wklepać ten talizmanik, trochę tam weszło, ale to i tak jest kropla w morzu, bo żebym odczuł na Alastorze tym normalnym, czy to łatwym, musiałbym mieć przynajmniej plus 50 i na hydrze oczywiście też, nie? Więc w przyszłości będę kuł, będę się nad to nastawiał, na ten talizman, ale póki co to jest bardziej tak dla zgrywy, bardziej dla rozrywki na streamie niż realnie coś by miało mi to zmienić, procent albo 2% w tą czy w tą.
Uwierzycie, że na globalu można mieć problem z dodaniami i zmiankami, ale na plus chodzi mi o te z B. Jak każdy wie, nie da się wymiksować praktycznie dwóch albo trzech maksymalnych bonusów z zmiankami z B. To już było testowane, każdy o tym mówił. No i kupiłem sobie łuk, żeby sobie miksować średnie na sprzedaż. Może coś wejdzie, może nie. I taki mam plan. Średnio po całym tygodniu robienia hydry mam po chyba 6 zmianek i 7 albo 6 dodań. Niestety niektóre się nie stakują i mi zapychają eq. Ja tam słyszałem, że można oczywiście zapchać eq do ostatniego slota i wtedy się to będzie stakować, ale to jest tak bez sensu, że mi się nie chce tego robić, dlatego ja potem to bonuję za kasę albo nie wiem, byle co robię, żeby mi zapychało mi eq. A kiedyś praktycznie tyle kasy się przelewało, żeby mieć jakieś dodanie na starcie. A pamiętam, a teraz tym żygam. Chyba jednak nie zdążyłem. <laughs> Kurwa! <laughs> Akurat perły pokazywałem. Trudno, zaoszczędziłem SM. Tyle, kurwa. Nie chce mi się. <laughs> Koniec streama, widzowie, kurwa. Koniec streama, nie chce mi się. Oszukali mnie, kurwa. 1000 lizaków zeszło za 1500 w minut... Nie, w 15 sekund. Nie zdążyłem kliknąć. <gasps> Kupiłem! <laughs> Jakim cudem ja kupiłem? Widzieliście to? Widzieliście to? Chyba wszystkim item shopa wypierdoliło. Nawet kupiłem taniej. O 40 SM. Chyba item shopa wszystkim wyjebało. Wow! <laughs> Kurwa. <laughs> No to git. Udało mi się w końcu oddać notatkę ostatnią. Nawet szybko zeszło, bo to oddawałem z eliksirami, więc na 45 dni, no 5 razy mi spaliło, więc nawet niecałe 2 miesiące fajnie zeszło. Niestety nie spodziewałem się, jak rakowy to jest quest. No i zajęło mi to dropienie kamienia liderów, czy jakoś tak, 6 albo 7 godzin. Robiłem wszystkie bossy na Nefrytowej, na Przylądku, Razadory zbijałem, jakieś tam tygrysy, robiłem to też na streamie, poza streamem. No psycha mi już się dała na butelkę 20. Też ktoś powiedział, żebym jajko zbił eventowe, wielkanocne, bo tam są bossy. Ale wydaje mi się, że to było jakieś inne ID tych bossów, bo jakieś takie słabsze, jakiś inny drop był, może mi się tylko wydaje.
Ale w końcu wydropiłem, zajęło mi to 7 godzin praktycznie ciągłej gry, żeby wydropić kamień. No naprawdę, ja już wątpiłem w to, ale to jest właśnie moja cebula, bo jak te kamienie były na rynku po jeden won, to nie kupowałem, mówię, po co mi, mam jeszcze parę dni, to pewnie będą, nie? To zamiast kupić, to zmarnowałem tyle godzin, żebym to już szybko odrobił ileś tam set razy, ale niestety, no po prostu Janusz Cebula wszedł na pokład i musiał pokazać swoje cebulactwo. Musiałem zaoszczędzić tego wona i zmarnować 6 godzin. Fajnie było. Postanowiłem sobie zrobić przerwę od zbierania na Onyxa i kupić EQ na Yoharę, by sprawdzić, czy jestem w stanie jako Sura WP z małym levelem czempiona utrzymać cały spot na klacie i na nim expić na tak zwanym V3 AV3. To jest taka mapa do expienia na Yoharze. Nie pamiętam na jakiej mapie, bo ja tych nazw nie pamiętam. No i tam się często sobie autołowy na jakimś takim pomniejszym spocie, no i tam ludzie wbijają te 30 levele czempiona. To zajmuje masę godzin, ale mówię, chciałem po prostu spróbować, więc zacząłem skupować od EQ na blok, czyli kupiłem kuliny plus dziewiątki, zmieniłem skilla z przeszywy na blok na pecie, gdyż niestety ja już nie mam ponad 100% przeszywy, więc nie mam ekstra damage'u, to szycie było u mnie zbędne, nie? No po prostu po co? No nie potrzeba, nie? No bo jeżeli ja jedynie mógłbym bić na roście 20% na szycie, a jeżeli jej nie miałem, no to nie miałem ponad sety. No to nie kalkulowało się finansowo, bo takie rosy kosztowały parę won, 200 sztuk, no i szkoda mi to było po prostu marnować, nie? A szczególnie jakbym miał załóżmy postawić autołowy na Yoharze, bo mój plan jest taki, żeby zrobić wieżę Sungma. Przymierzam się, żeby ją całą zrobić. Nie jest to jakieś duże wyzwanie, bo mówię, wieża Sungma była pierwszym dungeonem, która weszła na Yoharce i tam bardziej potrzeba odporności na umy, te eliksiry specjalne i tak dalej. Dlatego na razie skupuję sobie EQ na blok, w tym tarczę, tym potem miksowałem sobie hełm na ludzi, ale też z blokiem i oczywiście potem były kolce. I wyszło mi mniej więcej 70% na ludzi z kostiumami i nakładkami oraz mniej więcej ponad 80% bloku. Przy czym ja nie wiem, czy ten blok cały działa, czy to jest jakiś efekt placebo, no bo niektórzy mówią, że nie, niektórzy mówią, że tak, no ale ten 80% bloku ponad miałem, więc no odpornościowo byłem na niezłym poziomie, jak na swój poziom EQ i to, co ja prezentuję na tej postaci. Jestem z tego dumny. No i poszedłem na tego największego spota. Okazało się, że faktycznie jestem w stanie ustać całego spota i na nim expić. Autołowy nie jestem w stanie puścić, no bo Te KO mają taką animację, że twoją postać powala i przez, nie wiem, półtorej sekundy twoja postać nic nie bije na autołowach, a jak bijesz solo, będąc przy komputerze, klikając załóżmy W albo A, albo jakikolwiek przycisk, to ta postać nie upada. Taka, no nie wiem, czy cancel animacji to jest, no nieważne. Ale po prostu biorę całego spota na klatę i de facto mógłbym tu expić, jeżeli bym sterował tą postacią. Więc będę się przymierzał w najbliższych dniach po tym filmie, żeby stawiać autołowy, żeby wbić 10 level czempiona, bo potem dochodzi kolejny biolog z Yohary i kolejne statystyki otrzymuję. No i powoli w ten content będziemy uderzać, no bo headerki się znudziły, każdemu mi też się nudzą, to jest mój zarobek, ale nie mogę tego powtarzać co odcinek, no bo wy już wiecie, że ja zbijam headerkę, każdy to już wie. No i pomału właśnie będziemy tą Yoharę odkrywać. Ja wiem, że na początku będę dostawał w pieprz, że będę leżał częściej niż bił, że będę płakał, będę narzekał. No ale jakoś powoli do tego dojdziemy, że w końcu Alastor padnie, albo przynajmniej na tym normalnym poziomie, bo harda raczej nie zbije, bo musiałbym mieć chyba talizman plus 200 albo no rzeczy niestworzone, przynajmniej nie wiem, broń plus 15 i szarfę z bronią plus 15, to jest masakra, jak o tym myślę z finansowego punktu widzenia, bo takie jedno ulepszenie takiej broni to jest 30 wonów, 30-40 wonów, więc no jak o tym myślę, to psycha mi siada, niestety, ale mówię, do tego widzowie dojdziemy. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o łapce w górze. Dzięki serdeczne, pamiętajcie o ankiecie, trzymajcie się i do następnego.